Dzisiaj z nami pani Anna Roczkowska, która jest członkiem Społecznego Komitetu Opieki nad Grobami Poległych Żołnierzy Batalionu Zośka i Batalionu Parasol. Jest pani tutaj z nami nie przypadkiem, ponieważ 10 listopada nasza szkoła będzie miała nadanie imienia właśnie Batalionu Parasol i w związku z tym zaprosił pan dyrektor panią do nas. Moje pytanie jest związane właśnie z pani zainteresowaniami. Dlaczego pielęgnowanie pamięci, opieka nad grobami oraz upamiętnienie Powstania Warszawskiego i Batalionu Zośka i Parasol jest pani tak bliskie? Byliśmy co prawda już na prelekcji, ja usłyszałam tą odpowiedź, ale chciałabym, żeby młodzież, która nie uczestniczyła w tych warsztatach, w tych zajęciach, no usłyszała od pani, dlaczego to jest takie bliskie.
Zawsze bardzo bliska była mi historia. Bardzo lubiłam historię, lubiłam słuchać o niej jeszcze w rodzinnym domu, kiedy w czasie wakacji czy ferii zimowych na wsi u mojej babci przy piecu w kuchni zgromadzeni członkowie rodziny opowiadali o wojnie, o bitwach partyzanckich na Zamojszczyźnie, więc jakby tam byłam biernym uczestnikiem, słuchaczem tych wszystkich opowieści. No i oczywiście moja wyobraźnia bardzo mocno działała, więc dom jest jakby jednym źródłem tego zainteresowania. Drugim źródłem to jest szkoła. Szkoła, historia, nauczyciele historii, którzy tę pasję u mnie rozwijali w moich lubelskich szkołach i szkole podstawowej i w liceum. I tak naprawdę rzeczywiście to był mój ulubiony przedmiot, ja się go zawsze lubiłam uczyć, lubiłam wiedzieć, szczególnie ten okres dwudziestolecia międzywojennego i drugiej wojny światowej był mi szczególnie bliski. Więc też wybrałam ten przedmiot na maturze i na studia, wtedy się jeszcze zdawało egzamin na studia na Wydział Prawa i Administracji. Więc ten przedmiot jakby dogłębnie zgłębiałam, czytałam informacje dotyczące wydarzeń historycznych. I kiedy rzeczywiście przyjechałam na studia do Warszawy, to był 1998 rok, po egzaminach wstępnych. No i jedną jakby z takich najważniejszych dla mnie rzeczą było znaleźć ślady tych, o których czytałam w podręcznikach, nawet nie szkolnych, ale w historycznych podręcznikach, w książkach, najbliższej mi Zośka i Parasol Aleksandra Kamińskiego. I wtedy trafiłam na kwaterę batalionu Zośka na Powązkach w Warszawie i to był ten dla mnie moment przełomowy, kiedy stanęłam wśród brzozowych krzyży, zobaczyłam, że ci bohaterowie z tych książek byli prawdziwi, realni, że oni żyli, że to nie jest fikcja i ten wiek tych bohaterów, ja wtedy miałam 19 lat. No tak, to taki wiek, tak jak ja miałam.
To wiek podobny. Tak.
I to był ten moment, który mną po prostu dogłębnie wstrząsnął i chyba spowodował, że Dzisiaj robię to, co robię.
Dzisiaj jest Pani prawnikiem, pracuje Pani w Sejmie. Jak Pani łączy te dwie rzeczy z sobą, bo przyjechała Pani tutaj do nas? Czy to była tylko wybrana szkoła, czy mimo wszystko jeździ Pani na takie wykłady cyklicznie?
Jeżdżę. Jestem zapraszana do różnych szkół, w zasadzie od lat jesteśmy jeszcze jako członek grupy rekonstrukcyjnej, bo też w takiej grupie byłam przez 10 lat, Grupa Historyczna Zgrupowanie Radosław, która takie lekcje też historyczne w szkołach prowadzi. To nie jest łatwe, to ja nie będę oszukiwać, to nie jest łatwe łączenie obowiązków zawodowych z pasją, która jakby dodaje skrzydeł, która dodaje jakiejś takiej głębi i wartości i ma poczucie sensu tego, co robimy. No ale zawsze jakoś tak jest, że jak się tych obowiązków ma więcej, i jeszcze dom przecież i dzieci do wychowania, jak się ma tych obowiązków więcej, to jakoś tak się rozkłada ten grafik, że można wszystko połączyć.
Tak, ja jeszcze przygotowałam Nie zapomnij o nas, powstańcach warszawskich. Jakie działania podejmuje Pani, aby młodzież nie zapomniała o nich? Ja to przeczytam oczywiście na Pani stronie na Facebooku, bo gdzieś z koleżanką tutaj od historii również kultywujemy, żeby nie zapomnieć. I dlatego dzisiaj był ten konkurs i dlatego było rozstrzygnięcie i Pani przecież wręczała te nagrody. Jak uwrażliwić tą młodzież na ten temat?
To nie jest łatwe. To dzisiaj, w dzisiejszych czasach, w świecie internetu, zupełnie innych jakby też wartości i tego, czym dzisiaj jest młodzież zainteresowana. Wiem, że to nie jest łatwe. Trochę ostatnio ułatwiło to mówienie o historii, o tym, co było 80 lat temu, wydarzenia, które są obecnie na świecie, wojna na Ukrainie, sprawa teraz też Izraela w strefie Gazy, jakby pokazująca to, co oni widzą w internecie, w mediach społecznościowych, że ta wojna, że ta brutalność, że zabijanie ludzi, krew na rękach, że to się wydarza nawet dzisiaj, w XXI wieku. I teraz trochę łatwiej się o tej wojnie sprzed 80 lat II wojny światowej mówi. Ja im zawsze staram się pokazać, w zależności tam, gdzie jadę, pokazać, że ci bohaterowie z tych książek, czy z Kamieni na Szaniec, obowiązkowej lektury szkolnej, czy z Zośki i Parasola, kontynuacji Kamieni na Szaniec, czy z innych książek historycznych.
Proszę podać tytuł książki, którą Pani stworzyła.
Gdy zabraknie łez, książka o Janie Ramockim, Bonaventurze, jednym z bohaterów, z żołnierzy batalionu Zośka, który, tak jak Baczyński, w mniejszym oczywiście skali i formacie, pisał również wiersze i chciałam to też pokazać, to wrażliwość jego na wojnę, bo tam dużo też tych historyczno-wojennych wątków u niego w wierszach się pojawia. I to jak młody człowiek, który Nie znał niewoli, o czym pisze w swoich wierszach Janek Romocki, który zresztą tutaj był mieszkańcem Trzebini, mieszkał w willi Potockich, w willi Noc razem ze swoimi rodzicami, dla którego ta wojna i to, co się wydarzyło w 1939 roku, całkowicie zniszczyła świat, który znał. Świat wolności, świat szczęścia, radości, beztroskiego domu, wycieczek do Ojcowa, do Krakowa, chodzenia na kuropatwy, strzelanie z ojcem, jeżdżenie na rowerach tutaj w Trzebini, że ten świat, który znał i o którym tak pięknie mówił i pisał do swojej matki, że to był szczęśliwy czas beztroskich lat, dziecięcych lat, po prostu zamknął się i zaginął wraz z 1 wrześniem 1939 roku.
Mówi Pani tak pięknie i faktycznie widzę, że ta pamięć o tych bohaterach jest. Chciałam Panią zaprosić na przyszły semestr po feriach zimowych, marzec, kwiecień, żeby Pani taką prelekcję zaprezentowała w klasach młodszych, w klasach pierwszych, które są przecież po kamieniach na szaniec. Mam nadzieję, że zaproszenie Pani przyjmie.
Bardzo chętnie, jeżeli tylko czas i możliwości pozwolą, bardzo chętnie do Państwa wrócę.
Bardzo Pani dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję również. Wszystkiego dobrego.